Witajcie na moim kanale SoulMedica. Ja nazywam się Monika Leśnikowska-Marciniak, jestem psychologiem, terapeutą. Jest mi bardzo miło, że oglądacie moje filmy. Pozdrawiam serdecznie wszystkich moich subskrybentów, wszystkich widzów, wszystkie osoby, które tutaj komentują moje filmy, które też przysyłają do mnie prywatne wiadomości. Naprawdę dzięki temu mam wielkie poczucie takiego połączenia z Wami. Kochani, dzisiaj chciałam poruszyć temat relacji z teściami. Zobaczcie, ile na przykład dowcipów jest o teściowych, prawda? One są we wszystkich kulturach i te dowcipy są często straszne, ordynarne, w ogóle uderzające w godność osoby, ale pełnią też taką rolę pewnego rodzaju wentyla, ponieważ wokół relacji z teściami jest bardzo dużo napięć, konfliktów itd. Wiemy, że czasami, często cierpi na tym małżeństwo, relacje w małżeństwie, czasami dochodzi do rozpadu małżeństwa właśnie przez zbytnią ingerencję teściów w życie małżeństwa. I jednocześnie często pytacie o to, czy właśnie można ułożyć sobie zdrowe, pozytywne relacje ze swoimi teściami. Uważam, że można, ale zależy to od kilku czynników. Po pierwsze, jestem przekonana, że tym, co ludzi wiąże ze sobą bardzo mocno, są nie tyle więzi krwi, chociaż oczywiście też, ale przede wszystkim są to więzi ducha, więzi duchowe. Czyli jeżeli osoby, które się spotykają, mają odnowione serca, czyli są otwarte, życzliwe, dobrze nastawione do drugiego człowieka, to oczywiście te więzy można przepięknie kształtować, te relacje można przepięknie budować. Jeśli jest dobra wola, jeśli jest ciekawość danej osoby, jeśli jest takie właśnie nastawienie na to, że ja chcę tą osobę poznać, chcę się od niej jak najwięcej dowiedzieć, chcę się od niej jak najwięcej nauczyć. I tu uwaga, tu nie chodzi tylko o relację, że synowa ma się jak najwięcej nauczyć od teściowej, prawda, czy zięć od teścia. Tu chodzi również o to, żeby ci teściowie mieli w sobie chęć poznania właśnie swojej synowej czy swojego zięcia, żeby byli nim szczerze zainteresowani i żeby nie wchodzić na taką pozycję rywalizacyjną, tylko właśnie pełną otwartości, takiej ciekawości.
Żeby kogoś poznać, trzeba się o nim jak najwięcej dowiedzieć, a więc trzeba z nim rozmawiać, trzeba z nim pytać go o różne rzeczy, obserwować go, jak on się zachowuje, co on lubi, jakie on ma przyzwyczajenia, jakie on ma wartości i starać się nie stawać w poprzek temu. Najprostszy przykład z możliwych. Ma odwiedzić cię teściowa, wiesz, że nie znosi żurku, a uwielbia rosół, to gotujesz rosół, a nie żurek, prawda? Nie stajesz poprzek, nie próbujesz czegoś udowodnić, nie próbujesz walczyć cały czas, czyli jakby nie wchodzisz w ogóle w taką pozycję walki i rywalizacji, czyli tylko bardziej właśnie starasz się wyjść naprzeciw drugiej osobie. I to powinno działać oczywiście w obie strony. Czyli dobra wola, dobre nastawienie, otwartość na to, że ja mogę się od tej osoby czegoś nauczyć i że ta osoba ma zupełnie inne doświadczenia niż moje. I w związku z tym nawzajem możemy po prostu czerpać z tych naszych doświadczeń. To, żeby sobie dobrze, prawidłowo ustawić relacje z teściami, zależy od tego, czy my to zrobimy już na samym początku małżeństwa. A żeby to zrobić od początku, to trzeba się trochę, jak ja to mówię, odpępnić od rodziców. Uznać, że w momencie, kiedy zawieramy z kimś ślub, bierzemy z kimś ślub, to obowiązuje nas pewna hierarchia miłości, czyli od tego momentu na pierwszym miejscu jest nasz współmałżonek, później są nasze dzieci, później jest ten krąg miłości do rodziców czy do teściów. Wszystko musi mieć swój porządek i ta hierarchia miłości musi być zachowana. I o to trzeba dbać, o to trzeba pilnować, tego trzeba pilnować i tu są właśnie jak gdyby te granice, na które my musimy być właśnie czujni, żeby tego sami nie przekraczać i żeby nam tutaj nikt nie wchodził z butami w takie sfery, których my nie chcemy, żeby ktokolwiek nam wchodził czy cokolwiek nam narzucał. I uważam osobiście, że za strzeżenie tych granic, za obronę tych granic głównie odpowiada mąż, mężczyzna, ponieważ on jest odpowiedzialny z racji pełnionej roli w małżeństwie, on jest odpowiedzialny za swoją żonę i za swoje dzieci. Czyli w momencie, kiedy on widzi, że jego mama na przykład zaczyna przekraczać jakieś granice, prawda, zaczyna zbytnio ingerować w małżeństwo, w sprawy jego rodziny, czy teściowa, czyli jego teściowa, czyli żona z kolei, przepraszam, mama jego żony właśnie coś takiego robi, to powinien interweniować, czyli powinien przeprowadzić łagodnie, ale bardzo stanowczo rozmowę, czy to ze swoją matką, czy to z matką żony. I powiedzieć, że po prostu ani kroku więcej, tak mówiąc w skrócie. Proszę tutaj nam się w te sprawy nie wtrącać, proszę, nie będziemy tego tolerować, proszę uszanować nasze wybory. Powiedziałam, że to powinien zrobić mężczyzna, co nie oznacza oczywiście, że kobieta ma siedzieć cichutko i czekać, aż mąż coś zrobi. To nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, że no po prostu dużo bardziej to będzie skuteczne i zapewni długofalowy efekt, jeśli tych granic będzie właśnie tak bardzo mocno pilnował mąż. W takiej sytuacji, kiedy któreś z teściów próbuje przekraczać granice, właśnie potrzeba jest tej rozmowy od razu, nie odwlekać tego, bo wiadomo, że wtedy te różne nieprzyjemne emocje się nawarstwiają, gniew, pretensje, no i oczywiście prowadzi to do eskalacji i do tego, że będziemy mieć do siebie jakieś wzajemne urazy. Czyli trzeba to czyścić od razu, od razu po prostu porządkować te rzeczy. Jeśli chodzi o takie dobre relacje z teściami, ja osobiście nie wierzę w przyjaźń z teściami. Dlaczego nie wierzę? Dlatego, że uważam, że przyjaźń jest czymś zupełnie innym, na czym innym troszkę polega. Natomiast relacje z teściami na pewno mogą być bardzo dobre, mogą być pełne wzajemnej sympatii, można spędzać ze sobą bardzo fajnie czas, można pójść z teściową na kawę, na zakupy, spotkać się na jakieś rozmowy, można sobie gdzieś razem wyjechać. Ja na przykład z moją teściową wielokrotnie gdzieś we dwie żeśmy sobie wyjeżdżały i bardzo uroczo żeśmy spędzały czas ze sobą, cieszyłyśmy się sobą, swoją obecnością. A więc można, tylko właśnie potrzeba tego, żeby chronić swoją prywatność małżeńską, swoją intymność, a więc też nie opowiadać o tym, co się dzieje w małżeństwie, nie opowiadać o jakichś konfliktach, nie opowiadać o rzeczach, które dotyczą tylko mnie i mojego męża. To są nasze sprawy, nikt inny o tym wiedzieć nie powinien, prawda? Więc tak to wygląda. Kochani, wierzę w to, że te relacje mogą być dobre.
Bo tak jak powiedziałam, jeśli spotykają się osoby, które są dobrze do siebie nastawione, no to samo dobro może tylko z tego wynikać. Natomiast oczywiście bywa tak, że jedna osoba ma dobre nastawienie, a druga niekoniecznie. Często jest tak, że w momencie, kiedy na przykład ludzie się pobierają, to dla teściowej czy dla teścia jest to jakaś okazja do tego, żeby przejąć kontrolę, żeby pokazać swoją władzę. Są takie osoby często właśnie takie bardzo niedowartościowane czy jakieś takie apodyktyczne. Więc tu trzeba być bardzo czujnym, żeby właśnie nie pozwolić sobie na tego typu rzeczy. Stąd pamiętajcie, zawsze dążcie do tego, żeby być samodzielni, samodzielni finansowo, samodzielni mieszkaniowo, żeby po prostu tam nie było żadnych takich zależności, że ktoś kogoś ma w szachu i przez to wymusza, przez to próbuje jakiś wpływ wywierać. Najgorszym chyba, co może się zdarzyć, to jest wspólne mieszkanie z teściami, prawda? To się nie sprawdza po prostu. To się nie sprawdza. Kochani, jeśli chodzi o z kolei relacje z mężczyzną, z teściem, te relacje są zupełnie często czymś innym niż na przykład relacje z własnym ojcem. Z reguły tak się dzieje, że teść wnosi jakąś zupełnie nową jakość. I szczególnie tutaj kobieta na przykład w osobie teścia może zyskiwać takiego czułego też opiekuna, kogoś, do kogo można zwrócić się w jakichś momentach trudnych życiowo, można się poradzić w różnych sprawach. Zresztą z moich obserwacji wynika, że mężczyzna teść to jest bardzo często osoba, która łagodzi wszelkiego rodzaju jakieś niepokoje, jakieś takie sytuacje właśnie wskazuje drogę w tych trudnych sytuacjach. A więc jest to ktoś taki, kto wchodzi w taką rolę osoby jednoczącej, łagodzącej, wyciszającej. I dzięki Bogu, że tak się dzieje. Natomiast mężczyzna w relacji ze swoim teściem z kolei może w jakimś sensie wyzwolić się spod takiego poczucia ogromnego wpływu, jaki jego ojciec miał na niego, prawda?
Bardzo często jest tak, że ojciec na swojego syna ma bardzo duży wpływ. Często w naszej kulturze to jest taki wpływ narzucający bardzo dużo, dyscyplinujący syna. A z kolei właśnie w relacji z teściem to może być rzeczywiście taka relacja dużo bardziej wolna, dużo bardziej otwierająca, dużo bardziej ciekawa w gruncie rzeczy, tak? Bo pojawia się ktoś, kto też jest mężczyzną, dojrzałym mężczyzną, ale często ma też inny punkt widzenia niż nasz własny ojciec, ma inne doświadczenia, jest po prostu innym człowiekiem, a więc jego doświadczeń też można czerpać i wiedzę, i rozszerzać gdzieś tam swoje horyzonty. Kochani, więc nie ulegajmy mitom, że z teściami to zawsze jest pod górkę. To może być naprawdę bardzo fajna relacja. Nakłaniam Was do tego, żeby sobie dobrze przemyśleć swoje właśnie relacje z teściami, jeśli takich macie, albo dobrze przygotować się do tego, żeby kiedyś być fajną synową, fajnym zięciem, czy fajną teściową, fajnym teściem, bo to jest po prostu kolejny etap w naszym życiu, kolejna rola, w którą wchodzimy, a każda kolejna rola powinna być doskonalsza od tej poprzedniej. Coraz bardziej powinna nasze człowieczeństwo jakby rozbudowywać, powinna wpływać na to, że będziemy się lepiej czuli i ze sobą, i właśnie z tymi innymi ludźmi. To tyle na dzisiaj. Serdecznie Was pozdrawiam. Proszę o lajki, o subskrypcję i do zobaczenia za tydzień.